Chciałem Was zapytać o jedno. Jak oceniacie te widoki, które teraz mam? Pola, oczywiście pola, smutne pola. Jakieś tam w oddali kurniki czy oborniki. Na górze księżyc. Tam gdzieś w oddali samolot sobie leci. Spokojne życie. Spokojna droga. Droga donikąd. No, prowadzi gdzieś. I ten piękny, spokojny krajobraz. Macie, też pewnie macie nieraz ochotę tak sobie po prostu spokojnie gdzieś przejść taką fajną drogą, gdzie po prostu cisza i spokój by była, gdyby nie te samochody tutaj po drugiej stronie, ale ja wolę tą stronę prawą, gdzie mi tu jest przyjemnie, miło, a na tamtą nie patrzę. No czasem coś świstnie, przejedzie, ale tak sobie idę i rozmyślam, nie? Patrzę tylko w prawą stronę. I ta droga. Idziesz sobie środkiem, po lewej stronie. Tu przejedzie raz, dwa razy samochód. Przez ten czas, co ja nią idę. W sumie jeszcze nie przejechał żaden, ale tak mówię mniej więcej, bo już chodziłem nią nie raz. Trzymajcie się, widzowie. Cieszę się, że was mam. Do następnego, cześć.